Prawie sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdy Polska znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, Ukraina była jedynym państwem, które postawiło swoją armię, aby razem z nami przelewała krew za naszą i waszą wolność.
Хоча багато нас тоді ділило і вели ми між собою боротьбу, наші предки вміли відкласти на бік взаємні конфлікти й образу, тому що розуміли, що разом ми сильніші і зможемо досягти спільну мету.
Ми знову близько. Мільйони поляків та українців живуть поруч себе, є сусідами, разом навчаються і працюють. Союз, який був між нами сто років тому, сьогодні може дати плід взаємної дружби, поваги та відкритості.
W przeddzień rocznicy Bitwy Warszawskiej chcemy czytelnie, oficjalnie i w przestrzeni publicznej przypomnieć o długu wdzięczności, jaki mamy wobec naszych sojuszników, dzielnych ukraińskich żołnierzy z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. czternastego sierpnia o osiemnastej staniemy razem, by jednocześnie w kilkudziesięciu miejscach w Polsce zapalić na ich grobach płomień braterstwa.